Hej, hej, tak na sam początek, jeżeli chcesz dowiedzieć się czegoś więcej, oglądaj materiał do końca, a powiem Ci, jak możesz zdobyć Nerdblocka za darmo. Wygrać, to znaczy, hehe. Dobra, lecimy z Nerdblockiem.
Because nerds rule. Geek tested, nerd approved.
Hej, cześć, siemano wam wszystkim. Witam was Amok z przyszłości i witam was w kolejnym odcinku Nerdblocka. Y, nie, przepraszam, to jest ArcadeBlock. ArcadeBlock, czyli kolejna, tak jakby, mm, część e, tego właśnie Nerdblocka. I teraz sobie właśnie to otworzę. Ja wam mówię to z przyszłości, gdyż w momencie, kiedy to nagrywałem, e, no było u mnie paru gości w domu i po, po, po prostu postanowiłem, że nagram to oddzielnie, a później dogram, do, dogram e, głos. I to jest ArcadeBlock, czyli coś związanego no, z grami, po prostu jakieś takie pudełko związane z grami. Ja się tu oczywiście męczę z tym wszystkim, będę wam tutaj stopował, żeby wam dokładnie pokazać, co się tutaj znajdowało. No i oczywiście udało mi się otworzyć pudełko. I teraz uwaga, moja przeszła osobowość pokaże wam, co było w środku. I jak widzicie, na pierwszy rzut oka pokazał nam się Tomb Raider. Zaraz postaram się to zastopować i wam pokazać dokładnie. Otóż uwaga, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, stop. Dobra, teraz jak widzicie, mamy tutaj oczywiście figureczkę e, Tomb Raidera. Jest to oczywiście e, najnowsza część. No i ona po prostu prezentuje się bardzo ładnie. Wszystko jest, detale są bardzo ładnie pokazane, zrobione. Nie wiem, plączę się teraz we własnych słowach, ale lecimy sobie dalej i zaraz wam powiem, co mi się w tej figurce nie podoba. Oczywiście pokazuję teraz drugą tutaj stronę. Wszystko ładnie, pięknie. Teraz zastopujmy z powrotem. E, tutaj jak widzicie twarz na, może na opakowaniu, na tym zdjęciu Lara wygląda bardzo pięknie, tak troszeczkę pocięte, pociętą ma twarz, ale na tej figurce jest po prostu, mówiąc, zjebana. Dobra, lecimy dalej, start. Lecimy dalej, ja sobie tutaj mówię taką jakby a la kontrolę. Następnie w opakowaniu znajdował się, uwaga, teraz zatrzymamy, to jest Gears of War trzy, Gears of War trzy, czyli no po prostu związana gra z Xboxem, tylko na Xboxa, chyba tak, chyba tak, to są jakieś, e, jak to się nazywało? Nie, nie pamiętam, dobra, nie będę tutaj się jakoś wiązał w szczegóły, lecimy dalej, lecimy dalej, po prostu to się znajdowało i tyle. Fajna, fajna rzecz, fajna rzecz, no po prostu cieszy mordka, jak widzi się taką figurkę i tak dalej. Dobra, lecimy dalej, co tutaj dalej było? Aha, teraz zatrzymajmy. To jest oczywiście długopis Pac-Man trzy. Mam w sobie takie jakby mm, trzy potworki, znaczy naszego głównego bohatera z gry i dwa e, takie te potworki, niebieski i czerwony.
No, to, to nic innego jak po prostu kiedy piszemy albo kiedy coś robimy, potrząśniemy, to one po prostu latają tak jak w grze. I tak to jest zachowane idealnie tak jak w grze. Jeżeli stukamy, to one nie latają po całym długopisie, tylko po prostu tak jak w grze się przemieszczały. Przepraszam za moje tutaj małe zatknięcie. Dobra, tutaj pokazuję wam długopis oczywiście. No i mojego GoPro gdzieś tam w tle było pokazane. To oczywiście koszulkę odłożyłem na bok, gdyż po prostu nie chciałem jej na razie pokazywać, ale teraz, jak widzicie tutaj na tym pięknym zatrzymaniu, jest oto Super Mario. I figurka Super Mario, tak jak poprzednio, figurka, nie, nie, nie wiem jak wam to pokazać w tym momencie, ale w poprzednim nerdblocku miałem takie coś jak taki bryloczek na takim pomarańczowym czymś, co mówiłem, że plastikom się nie ufa, jak to mówił R N kropka E U. No i po prostu tutaj też jest plastik z tyłu, taka wisząca ta, ja postaram się jakoś to postawić na moim półce, w moim nowym pokoju, w którym właśnie się znajduję. I dobra, lecimy dalej. Tutaj jak oczywiście pokazuję, jakie figurki mogły się tam trafić, ale mi na szczęście się trafił Mario i to się cieszę bardzo. Nie wiem, czy wszystkim innym się też trafił Mario. Dobra, teraz sobie zatrzymamy i teraz jedna z najlepszych rzeczy z całego tego Nerdblocka, z Nerdblocka, Arcade Blocka, można tak powiedzieć. Otóż to jest, jak widzicie, Ice Cube Tray, czyli nic innego jak mm, takie, jak na lód, wiecie o co mi chodzi, wiecie o co mi chodzi, że możecie mieć lód w kształcie Tetrisa. I to bardzo spodobało się mojemu tacie, który powiedział, że he, chyba najlepsza rzecz z tej paczki, ale mi naj-, najbardziej podobało się to i figurka Lary. No i postaram się to jakoś użyć i zobaczyć, czy to wyjdzie. Naprawdę taki Tetris i tak dalej. Po prostu w tym mamy takie lekko wycięte, silikonowe, no takie lekkie wypustki silikonowe, które nam mają mieć wrażenie, że w tym lodzie jest kawałek tak jakby, ten lód jest tak jakby nadpęknięty i przypomina kostkę z Tetrisa. Dobra, tutaj oczywiście pokazujemy Tetris Ice Cube Tray, oczywiście pięknie. Dziękuję Ci, przeszła Amoku, że mi to pokazujesz. No oczywiście, jak mówiłem, wszystko znajduje się do, no, do, do szklanki lodów. Tam dalej była jakaś chyba jeszcze kartka. No właśnie, kartka, co tam w środku się znajduje. No i tutaj wszystkie rzeczy, jak chcecie, to sobie możecie zatrzymać w tym momencie, a jak nie chcecie, to proszę bardzo, teraz możecie oglądać Larę w pełnej okazałości, mogliście przynajmniej. Dobra, pudełeczko sobie otworzymy i teraz pokażę Wam jedną z lepszych rzeczy w całym tych, w całych tych pudełkach od Nerdblocka. Otóż są nimi koszulki i w tym właśnie wydaniu była koszulka z Legend of Zelda, czyli nie wiem, czy wy kojarzycie, ja to oczywiście ucieszony i No i na razie cześć. Hej, pewnie jesteś tutaj z samego początku, chociaż i tak wiem, że nie przewinęłeś, tylko obejrzałeś film do końca. Zgadza się? Jeżeli tak, to wysłuchaj mnie teraz dokładnie. Otóż chodzi o to, że pod tym filmem będą znajdować się reflinki. Tak, reflinki. Od tej pory wszystkie nerdbloki postaram się kupować za reflinki, za hajs wasz, za hajs matki Baluj, za hajs z refów i tak dalej. Dobra, jeżeli chcecie mi pomóc w kupnie nerdblocka następnego, albo jeszcze kolejnego, albo zobaczymy, czy tam w ogóle się coś uzbiera, to wystarczy, że wejdziecie w link poniżej, albo więcej linków. Możecie mieć do dyspozycji kilka linków, nic nie, nic nie powiedziane, że, że nie. No, wchodzicie w te linki, rejestrujecie się, akceptujecie, potwierdzacie maila i tyle. I najlepiej jakbyście napisali OK, albo pff, jakiś dzień, yy, zarejestrowałem się, albo coś, coś w tym stylu, żebym wiedział, że zrobiliście to. Że jak będę wiedział, że to zrobiliście, to, no, to po prostu będę miał komuś do wylosowania. E, po prostu napiszę mu wiadomość, hej, e, widzę, że się zarejestrowałeś, e, tylko ja to będę oczywiście sprawdzał, możecie podawać jeszcze maila do tego, albo itp. Ja to będę oczywiście sprawdzał, czy ktoś się zarejestrował. Yy, jeszcze, o, wiecie co najlepiej będzie? Jak będziecie podawać mi godzinę rejestracji. Jeżeli zarejestrujecie się o tej o tej porze, to możecie mi podawać godzinę rejestracji, ale jeżeli chcielibyście podawać I P, to tylko na prywatną wiadomość. <laughs> Wiecie, to, to tak jakby takie lepsze, no, rzeczy do sprawdzenia. I otóż to będzie wyglądało tak. Wy się rejestrujecie, ja widzę, że się zarejestrowaliście, podajecie mi godzinę rejestracji, jeszcze będzie, możecie podać mi maila, tak na wszelki wypadek, żebym się mógł jakoś z wami skontaktować. Najlepiej tego maila, na którym się zarejestrowaliście do danego konta. I z tego uzbiera mi się na mojego nerdblocka, żeby wam pokazać po prostu, i na jednego nerdblocka dla kogoś z was. I ja po prostu pod, pod koniec, kiedy będę kupował swojego, kupię następnego. Oczywiście dane wszystkie no, będę brał na siebie, ja po prostu będę wam wysyłał od siebie i to po prostu z waszych pieniędzy, tak powiem, z waszych pieniędzy. Wy będziecie chcieli sobie uzbierać, to możecie na przykład mi się zarejestrować, mi się uzbiera na przykład tam czterysta złotych, to kupię na przykład więcej nerdbloków dla was. No. I jeżeli chcecie właśnie to zrobić, to wystarczy zrobić te to kilka rzeczy, czyli wejść w refy na dole, zarejestrować się, potwierdzić, dodać komentarz o, z godziną i z mailem i tyle. Jak chcecie, to możecie jeszcze zostawić kciuka w górę i udostępnić ten materiał znajomym, żeby mieć jeszcze większe szanse na wygraną. Dobra, to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Do kolejnego Nerdblocka, którego mam nadzieję zbieramy z refów. Na razie, cześć!